Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmę się tym oto iPhone'em osiem Plus. Kupiłem go na O L X. Wystawiony był za pięćset złotych, złożyłem sprzedającemu ofertę czterysta złotych i zgodził się. W zestawie mamy pudełko, telefon i ładowarkę. Ładowarka jest akurat rzadkością, więc to na plus. Przejdźmy teraz do mankamentów. Ekran jest trochę porysowany, a na górze nawet delikatnie pęknięty, ale moim zdaniem nie kwalifikuje się to na wymianę. Szkoda pieniędzy. Oprócz tego kondycja baterii to osiemdziesiąt jeden procent, a przyciski boczne praktycznie nie klikają. Musi tam być bardzo dużo brudu, trzeba to będzie sprawdzić. Idziemy dalej. Telefon ma pęknięty tył, będzie zatem konieczna wymiana korpusu. Pod szkiełkiem od kamery jest masa kurzu, co widać po włączeniu kamery. Widzicie te czarne kropki? Miejmy nadzieję, że to tylko kurz na szkiełku. Bo może być też tak, że kurz dostał się do wnętrza kamery pomiędzy soczewki. W takim wypadku pozostaje tylko wymiana aparatu. Ale to jest problem na sam koniec. Najpierw trzeba wyciągnąć z telefonu wszystkie wnętrzności, sprawdzić przyciski i przenieść wszystko do nowego korpusu razem z nową baterią. Początek we wszystkich telefonach wygląda tak samo. Blaszki, odpięcie baterii, odpięcie wyświetlacza. Znacie to już pewnie zbyt dobrze. Omówimy sobie zatem kwestie organizacyjne. Ostatni film wrzuciłem już ponad dziesięć dni temu. Z założenia staram się publikować jeden film tygodniowo, także wybaczcie mi małe opóźnienie. Jednak w natłoku mojej głównej pracy i studiów zaocznych brakuje mi niekiedy czasu. Nie wspominając już o tym, że żeby być w stanie publikować jeden film tygodniowo, muszę stale zamawiać nowe telefony, naprawiać je i nagrywać film, sprzedawać, a potem montować filmy. Zauważyłem jednak, że w ciągu ostatnich kilku dni przybyło Was bardzo dużo, bo na moment nagrywania tego materiału jest już Was czterdziestu. Bardzo motywuje mnie to do działania, a Wam wszystkim dziękuję za subskrypcję i miłe komentarze. Obecnie na półce mam mnogość telefonów, poczynając od sześć S Plusów, na X S Maxach kończąc. Nadchodzi więc spora ilość filmów do publikacji. Nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że Wy też. Widzieliście soczewkę kamery? Było na niej parę cząstek kurzu. Jeśli mam być z Wami szczery, nie sądzę, że to te cząsteczki kurzu widzieliśmy, włączając aparat. Jeśli kiedykolwiek będziecie stać przed decyzją kupna telefonu z takimi czarnymi plamkami, myśląc, że to tylko kwestia przeczyszczenia szkiełka, dam Wam parę wskazówek. Generalnie zabrudzenia na szkiełku raczej nie byłyby wychwycone przez kamerę. To nie do końca tak działa. Nie jestem wam w stanie wyjaśnić dlaczego, bo nie jestem specem od optyki, a nie chcę wam to wygadywać żadnych głupot. Zapamiętajcie jednak, że gdy widzicie czarne plamki na obrazie z aparatu, to raczej nie będzie łatwa do naprawy usterka. dwa. Jeśli macie możliwość, weźcie taki telefon w ręce, uruchomcie aparat, a następnie pobawcie się przybliżeniem i oddaleniem. Patrzcie, czy plamki się powiększają razem z resztą obrazu. Jeśli tak, macie do czynienia z kurzem. Pytanie tylko, gdzie on się znajduje. Jeśli rozmiar plamek natomiast jest taki sam, bez względu od przybliżenia aparatu, oznacza to, że jednostka jest przepalona, bo na przykład poprzedni właściciel intensywnie praktykował fotografię słońca lub innego intensywnego źródła światła. Tak też może się zdarzyć.
Wymiana korpusu zawsze związana jest z wykręceniem ogromnej ilości śrubek i wyciągnięciem mnóstwa drobnych części, jak te, które widzicie aktualnie na ekranie. Nie będę wam mówił dokładnie, co jest czym, bo stracilibyśmy cały dzień, ale pamiętajcie, że wszystko musi wrócić z powrotem do telefonu, bo jeśli pominiecie choćby jeden klips, który ma zadanie pełnić funkcję uziemienia do innego komponentu, telefon może nie działać poprawnie lub w skrajnych przypadkach nawet ulec uszkodzeniu. Równie ważne jest, aby każda śrubka wróciła dokładnie na swoje miejsce, bo mają one różne długości i mogą uszkodzić jakąś część, gdy wkręcicie ją w złe miejsce. Dobrą metodą na organizację wszystkich części i śrubek jest mata magnetyczna. Pamiętajcie jednak, że nie wszystkie elementy można bezpiecznie położyć na taką matę. Ja osobiście nie kładę na nią aparatów fotograficznych. Działanie magnesu może zakłócać pracę kamery, dlatego na przykład śrubki mocujące ją do korpusu telefonu nie są namagnetyzowane. Oczywiście gdy aparat jest odłączony od telefonu, to i tak nie pracuje, ale wolę uniknąć uszkodzenia go, bo jest to droga część. Z mojej strony jest to szczególarstwo i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nic by się z takim aparatem ułożonym na matę magnetyczną nie stało. Ale przezorny zawsze ubezpieczony. Lepiej włożyć aparat do foliowej torebki, aby się nie kurzył, i odłożyć w bezpieczne miejsce. Jak widzicie, korpus jest już niemalże pusty. Pozostało wyciągnąć cztery główne elementy. Złącze ładowania z dwoma przymocowanymi do niego mikrofonami, taśmę z przyciskami głośności i blokadę oraz przymocowanym do niego górnym mikrofonem i flashem od kamery tylnej, cewka ładowania indukcyjnego i uziemienie płyty głównej. Nie wliczam w to drobnych elementów takich jak klipsy trzymające przyciski na miejscu, klipsy od wyświetlacza czy bolec od wysuwania karty SIM. Ale o tych również nie możecie zapomnieć. Jeśli chodzi o usuwanie tych elementów, są one przyklejone do korpusu dość mocnym klejem. Polecam zawsze podgrzać telefon od spodu suszarką, a następnie użyć plastikowego podważaka namoczonego w alkoholu izopropylowym. Pamiętajcie, żeby podgrzewać telefon suszarką wyłącznie z zewnętrznej strony, nigdy od środka, bo możecie coś przepalić. Starajcie się również równomiernie podgrzać całą powierzchnię korpusu, zamiast skupiać ciepło suszarki wyłącznie w jednym miejscu. Wtedy na pewno nic nie uszkodzicie. Jeśli podczas usuwania danego elementu robi się coraz trudniej, nie siłujcie się. Podgrzejcie korpus ponownie. Takie cienkie elementy bardzo szybko tracą ciepło, więc kilkukrotne podgrzewanie jest nieuniknione. Jeśli dany element stawia Wam za duży opór, prawdopodobnie robicie coś źle i musicie zmienić taktykę, aby niczego nie uszkodzić. Cierpliwość i ostrożność przede wszystkim. Wtedy niczego się nie niszczy. Teraz przyszedł czas na najdrobniejsze elementy, pochowane w boczkach korpusu. Cewkę zawsze pozostawiam sobie na koniec, bo ją najtrudniej usunąć. A oto nasz nowy korpus. Jak widzicie, jest zupełnie pusty. Oznacza to niestety, że trzeba przenieść absolutnie wszystko. Zazwyczaj używane korpusy z demontażu zawierają te drobniejsze elementy, typu klipsy trzymające wyświetlacz na miejscu. Tutaj nie ma zupełnie nic. No trudno, trzeba działać. Nowy korpus prezentuje się z zewnątrz bardzo ładnie i na pewno warto to zrobić. A oto wspomniane przeze mnie wcześniej uziemienie płyty głównej. Przy ponownym montażu pamiętajcie, że ma się ono znajdować nad płytą główną, a nie pod nią. Taki szczegół. Teraz czas wyciągnąć bolec od wysuwania karty SIM. A teraz rozwiązanie zagadki niedziałających przycisków bocznych. Widzicie ten brud?
Przycisków oczywiście użyję w nowym korpusie, więc trzeba je z tego brudu wyczyścić. Profilaktycznie warto również wyczyścić wnęki przeznaczone na te przyciski w nowym korpusie. Nie były one jakieś bardzo brudne, ale trochę kurzu na pewno tam było. Teraz przyszedł czas zamontować przyciski i towarzyszące im metalowe klipsy razem z drucikami, które trzymają je na miejscu. Jest to jeden z trudniejszych elementów wymiany korpusu, bo drucik trzeba włożyć w dwie dziurki z dwóch stron, a następnie wcisnąć go w taki sposób, aby trzymał się na miejscu i trzymał przycisk na miejscu. Czynność trzeba powtórzyć trzy razy, dla każdego przycisku z osobna. Za pierwszym razem idzie to dość topornie, ale wraz z nabieraniem wprawy i doświadczenia wszystko idzie coraz szybciej i łatwiej. Jeśli macie natomiast tendencję do drżących rąk, raczej będziecie musieli poprosić o pomoc osobę trzecią, bo z nerwów wypadną wam wszystkie włosy. Teraz czas na resztę klipsów trzymających wyświetlacz oraz uziemienie płyty głównej. No i punkt programu, czyli cewka ładowania indukcyjnego. Niestety w odróżnieniu do poprzedniego filmu, tutaj nie dałem rady jej usunąć. Znaczy dałem, później, ale była całkowicie zdeformowana. Już teraz na filmie widzicie, że jest obdrapana, bo podważak mi uciekł. Poddałem się zatem i po prostu zamówiłem nową cewkę. Element ten jest bardzo delikatny, miękki i mocno przyklejony do korpusu. Ponadto znajduje się we wnęce dopasowanej do jego kształtu, więc trudno znaleźć punkt zaczepny. Nie jest to niewykonalne, bo na dzień dzisiejszy z powodzeniem usunąłem już takich pięć. Potrzeba do tego sposobu i cierpliwości. Jeśli ciekawi Was, jak najłatwiej tę cewkę wyciągnąć, opowiadałem o tym w moim poprzednim filmie, gdzie wymieniałem korpus małej ósemki. W skrócie podstawą jest ciepło, alkohol izopropylowy i cierpliwość. Niektóre internetowe poradniki sugerują, że nawet gdy delikatnie uszkodzicie cewkę, to nadal będzie ona działać. Ważne, że nie jest odkształcona. Nie do końca się z tym zgodzę. Ale najpierw musimy sobie wyjaśnić, czym w ogóle jest ta cewka. Krótko mówiąc, jest to po prostu miedziane uzwojenie. Podobne uzwojenie możemy zauważyć na przykład na transformatorze. I teraz tak. Cały sens takiej cewki to otrzymanie prądu, który przez nią przepłynie, wytworzy pole elektromagnetyczne i przekaże ten prąd do baterii. Cewki te zawsze pokryte są warstwą izolującą. Dlaczego? Dlatego, że prąd zawsze wybiera sobie najkrótszą drogę, jaką może przebyć z punktu A do punktu B. A co się stanie, jeśli taką cewkę pozbawimy warstwy izolującej, uszkadzając ją? Prąd popłynie sobie po linii prostej, a nie po całym zwoju i żadne pole elektromagnetyczne się nie utworzy. Czy jest to niebezpieczne? Raczej nie, po prostu cewka nie będzie działać. Warto zatem zwrócić uwagę, czy aby na pewno nie uszkodziliśmy cewki lub nad wyraz jej nie wygięliśmy. Ale dobra, starczy o tych cewkach, bo tu już złącze ładowania i przyciski zamontowane. Pewnie nie umknęło wam, że zamontowałem nową taśmę z przyciskami bocznymi. Dlaczego nie wykorzystałem starej? Powiem wam szczerze, nie pamiętam. Nagranie pochodzi z października, ale coś tam było z nią nie tak. Złącze ładowania podkleiłem cienką taśmą dwustronną, żeby trzymało się na miejscu. Nowa taśma od przycisków miała już naniesiony klej, więc ładnie przykleiła się do korpusu. Czas zamontować serce telefonu, czyli płytę główną, z powrotem. Ta trzymana jest na swoim miejscu przez pięć śrubek. Dwie z nich to zwykłe śrubki z nacięciem krzyżowym, a pozostałe trzy to tak zwane śrubki stand-off, czyli takie, w których środek można wkręcić następną śrubkę. Takie rozwiązanie pozwala inżynierom zaoszczędzić sporo miejsca w telefonie. Po przykręceniu płyty można podpiąć pierwsze komponenty, czyli przyciski boczne, złącze ładowania i cewkę od ładowania bezprzewodowego.
Warto to zrobić od razu po przykręceniu płyty głównej, bo czasami może się zdarzyć tak, że któregoś z tych elementów zwyczajnie nie będzie dało rady przypiąć, bo jest na przykład źle ułożony. W takim przypadku szybko można dokonać ewentualnych poprawek, bez konieczności rozbierania telefonu na nowo. Teraz pora na motor wibracji. Swoją drogą, zastanawiało Was kiedyś, jak to jest, że iPhony tak przyjemnie i delikatnie wibrują w odróżnieniu od innych smartfonów? To właśnie zasługa tego oto motoru wibracji, którego Apple nazywa Taptic Engine. Główna różnica polega na tym, że standardowy motorek wibracji obraca się w kółko, a Taptic Engine pracuje w poziomie i to właśnie tworzy dobrze znane nam ciche i przyjemne dla ręki i ucha wibracje. Nie zawsze tak jednak było. Taptic Engine swoją premierę miał w iPhone'ie sześć S. Każdy poprzedni model wyposażony był w standardowy, okrągły motorek wibracji. Aparaty tylne na miejscu. Pozostało przykręcić kilka ostatnich blaszek chroniących ostatnie wyeksponowane złącza i czas na test. Zarówno złożonego do kupy telefonu, jak i nowej baterii. Telefon działa, przyciski śmigają, aparaty tylne bez zmian. No to otwieramy go z powrotem. Dla pewności, że nie jest to kurz zewnętrzny, przeczyszczę dokładnie powierzchnię soczewek aparatu oraz wymienię szkiełko je chroniące, bo znajduje się na nim rysa, którą być może zauważyliście. Kupujący na pewno zwróciłby na to uwagę, warto więc to wymienić, szczególnie że jest to czynność banalnie prosta, a szkiełko kosztuje raptem kilka złotych. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Wystarczy wziąć nóż lub inne ostre narzędzie i rozwiązać sprawę siłowo. Uważajcie tylko, żeby się nie pokaleczyć. Na pewno pomoże Wam uprzednie podgrzanie szkiełka suszarką. Ciepło zawsze będzie tutaj Waszym najlepszym przyjacielem. Po usunięciu resztek szkła i starego kleju możecie nałożyć nowy. Najlepiej w tym przypadku użyć sprężystego kleju B siedem tysięcy. Jest on używany do wymiany szkiełka przez większość serwisów i w tym wypadku słusznie. Uparci używają tego kleju również do uszczelniania telefonu, jednak tego raczej Wam nie polecę, bo byłaby to dość karkołomna czynność i łatwo byłoby ubrudzić wewnętrzne komponenty telefonu. Lepiej trzymać się uszczelek. Po wymianie szkiełka przyszedł czas na ostateczny test i tutaj od razu muszę zdradzić Wam, że nic się nie zmieniło. Zamiast zamawiać nowy aparat za dwieście trzysta złotych, wpadłem na inny pomysł. Postanowiłem przerwać nagranie, tymczasowo złożyć telefon do kupy, zrobić zdjęcia, wystawić go tak jak jest z dokładnym opisem usterki i zamieszczeniem zdjęć czarnych plamek i zobaczyć, na ile rynek wyceni ten telefon w takim stanie. Po pojawieniu się oferty bez namysłu rozłożyłem telefon, przykleiłem baterię, założyłem nowe uszczelnienie i sprzedałem go z odbiorem osobistym, tak aby kupujący na sto procent wiedział, co kupuje. Przechodzimy do bilansu. Telefon kosztował czterysta złotych. Używany oryginalny korpus sto złotych. Bateria pięćdziesiąt osiem złotych. Przyciski boczne dwadzieścia osiem złotych. Cewka ładowania bezprzewodowego trzydzieści złotych. Szkło tylnych aparatów dziewięć złotych. I uszczelka cztery złote. Zsumowane koszty wysyłek to trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, co daje łączny koszt w wysokości sześciuset czterdziestu dwóch złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Telefon udało się sprzedać za siedemset trzydzieści złotych, co daje zysk wynoszący osiemdziesiąt siedem złotych i jeden grosz. Słabo, biorąc pod uwagę ilość pracy, ale ważne, że bez strat, a biorąc pod uwagę, że sprzedałem telefon nie w pełni sprawny, myślę, że jest to całkiem niezły wynik.
Gdybym dokupił nowy aparat za powiedzmy dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych, to miałbym koszty na poziomie osiemset pięćdziesiąt do dziewięciuset złotych. Czyli żeby osiągnąć choćby taki sam zysk jak przy sprzedaży z uszkodzonym aparatem, musiałbym go sprzedać za dziewięćset pięćdziesiąt tysiąc złotych. Kupilibyście osiem plusa za takie pieniądze? No właśnie, ja nie. Więc był to moim zdaniem najlepszy ruch, jaki mogłem zrobić. I tym miłym akcentem kończę dzisiejszy film. Trzymajcie się. Cześć.